Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają królewi, dają pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają królewi, dają pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja, Panna, Maryja, Panna, dzieciątka piastuje. I Józef, święty i Józef, święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają królewi, dają pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają królewi, dają pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają królewi, dają pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.